Zamiesz- zamieszałam i mam teraz konsystencję całkiem niezłą, więc y, przyrównam to, y, no są dwie opcje, albo jest to taka masa y, do ciasta, robiłam raz w życiu ciasto, więc nie jestem w tym najlepsza, ale wydaje mi się, że jak robiłam ciasto marchewkowe i zmieszałam jajka z cukrem i z mąką i z... nie, nie wiem. Bardziej bym powiedziała, że to jest konsystencja takiej zdrowej kupy. Odcinek pierwszy. Staram się teraz powiedzieć pokrótce dla tych, którzy są chociaż mniej więcej zainteresowani pierwszymi wskazówkami, jak układać płytki. E, przyznam szczerze, że robię to drugi raz w życiu, pierwszy raz na ścianie, więc generalnie e, pewnie nie jeden fachowiec, który układa na co dzień płytki, powiedziałby, że e, piernicze bzdury. E, niemniej jednak e, póki co tak na moje oko, a mam dość dokładne, te płytki są najlepiej położonymi płytki, płytkami w całym naszym domu, tak niechcący, więc przepraszam wszystkich panów, którzy u nas kładli płytki, ale yy, wrodzona dokładność jednak yy, czasami bierze górę nad doświadczeniem. Yy, więc yy, teraz mówię tak. Bierzemy sobie płytkę jedną, albo yy, najlepiej jedną, albo jej fragment, jak jest ucięta. I o, właśnie mi się kończy yy, klej. Akurat starczy mi na tą ostatnią płytkę i muszę sobie dorobić. I tak, yy, magicy kładą sobie takim, o taką, o taką szpachlą, taką, czy tam jak to się tam nazywa, pacą, o to jest paca z takimi ząbkami i jadą tu po całej ścianie i tam sobie nakładają jakąś warstwę kleju i jak pan ma wprawę, to robi tak pyk, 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 pyk i jest y, pół ściany ułożony w piętnaście minut. Ja tak nie umiem. Eee, więc pokażę Wam, jak ja to robię, kiedy robię to zupełnie bez wprawy. Więc tak, nakładam sobie odpowiednią ilość kleju. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Eee, bez takich większych poprawek. Nakładam sobie odpowiednią ilość kleju na tą e, płytkę. Mam już nabadziane kleju. E, z wielką nadzieją, że jest go powiedzmy ilość taka, że nie jest go za mało przede wszystkim. I przykładam sobie. Dobra, widzę, że przykładając, skoro widzę, że lekko muszę przycisnąć, żeby, żeby się zrównać z pozostałymi płytkami, to znaczy, że jest ok, nie? I teraz go sobie tam przyklejam. No trzeba jakiś tam nacisk wykonać, żeby ta płytka po prostu miała się jak związać z tą ścianą, to jest proste. I teraz tak.
Większość robię na oko. Na oko ustawiam do pozostałych płytek, bo one już są ustawione też pod poziomicą, tak? Robię to na oko, na wyczucie. Dopiero później sprawdzam sobie poziomicą, na ile moje oko przy tej płytce konkretnej mnie nie, nie myliło. Zazwyczaj mnie nie myli, na całe szczęście. Więc tak, biorę sobie małą poziomiczkę, to zapraszam pana operatora. I teraz tak. Widzicie? Patrzymy na ten bąbelek, bo on pokazuje nam poziom, tak? Mieści się, e, mieści się między tymi dwiema kreseczkami. Widać to?
Coś tam widać.
Tutaj też się mieści. Z tym, że moja ściana jest krzywa. I żebym y, na górze nie miała problemu takiego, że mi się zbiegają płytki, to zazwyczaj musi ten bąbelek być bliżej tej kreski, ale ta ściana chyba nie jest krzywa w całości tak samo i może być tak, że w tym miejscu nie jest tak krzywa. Dlatego biorę sobie długą poziomicę, licząc na to, że ona w ogóle jako, jako długi kawał czegoś jest prosta, przymierzam i patrzę, jak tam dalej jest. No i rzeczywiście zbiega mi się ta ściana, wprawdzie powyżej miejsca, gdzie mi się kończy układanie płytek, no ale y, fajnie by było, żebym później nie miała takiego problemu, że y, nałożę kleju i już nie będę miała żadnego y, jakby pola manewru. Dlatego troszkę dociskam ją na dole, żeby y, troszkę ją odchylę tu na górze, żeby po prostu um, złapać te, po, zbliżony kąt do kąta, kąta nachylenia ściany, nie? I teraz zobaczcie, przykładam poziomicę i ona jest po, y, po całości ściany w równej odległości od ściany, więc jest ok. Tu sobie jeszcze sprawdzam na poziomie. Przykładam sobie i też tutaj wszystko mi równo pasuje. Hm. No niebywałe. Szczególnie pana Janka pozdrawiam. I, yy, i sprawdzam jeszcze raz poziom i rzeczywiście poproszę to zbliżenie na bąbelek. Na ten bąbelek. Widzicie? I teraz on jest, to teraz jest w zasadzie na środku, więc jest w ogóle super, no. Yy. Jest git, gicik malina. I jeszcze w ogóle zapomniałam, żeby tutaj włożyć sobie krzyżyk jeszcze między te dwie płyteczki, więc robię to czym prędzej. Ok, coś się zmieniło? Nic się nie zmieniło. I tak yy, do zajebania.